Cześć! W pierwszym kroku narysuj sobie w zeszycie okrąg o promieniu dowolnej długości. Niech ten okrąg ma środek w punkcie O. Następnie kolorową kredką zaznacz obwód tego okręgu. Ze szkoły podstawowej wiesz już, że obwód okręgu liczymy ze wzoru L to się równa 2 razy pi razy R. R to promień i ten promień mamy w zadaniu podany. Więc zapiszmy, że L to się równa 2pi razy 3 cm, zapamiętajmy jednostkę, to się równa 6pi centymetrów. O, i tutaj dopiszmy w nawiasie jednostkę. A zatem obwód tego okręgu równa się 6pi. Teraz weź inny kolor i zaznacz łuk na tym okręgu. Załóżmy, że niech to będzie taki łuczek. Tu jest jeden koniec tego łuku, a tutaj drugi koniec łuku. Wiemy, że długość takiego łuku wynosi pi centymetrów. Dopiszmy tutaj do tych naszych informacji. D to się równa pi centymetrów. I teraz zastanów się na spokojnie, w jaki sposób policzyć, jaką część obwodu okręgu stanowi łuk okręgu. Zobacz. Musimy początkowo tę wartość wyrazić przy pomocy ułamka. Pewną część obwodu okręgu stanowi łuk o długości pi. A więc jeśli weźmiemy długość łuku do długości całego okręgu, no to otrzymamy ten stosunek, ten ułamek. Wpisuję w miejsce literki D pi, w miejsce literki L wstawiam 6pi. Pi, jak widzisz, skróci się. Otrzymujemy w ten sposób 1/6 i teraz taki ułamek chcemy zamienić na procent, bo mamy wyrazić wynik w procentach.
Wystarczy, że daną liczbę pomnożysz przez 100% i już wynik będzie w procentach. Z dokładnością do 1% mamy policzyć. No to liczymy. 1 podzielić na 6 razy 100 to się równa w przybliżeniu 16, 17%, tak? Bo mamy do 1%. Czyli będzie to w przybliżeniu 17%. Taka jest odpowiedź w tym przykładzie. Jeśli chcesz zobaczyć pozostałe odpowiedzi do przykładów, to dołącz proszę do wspierających ten kanał. To naprawdę niewiele kosztuje, zresztą zobacz sobie w opisie pod tym rozwiązaniem, tam jest taki link z instrukcją, jak to zrobić i szybko myślę, że no zobaczysz, że to się naprawdę opłaca. Ten link też znajdziesz na ekranie końcowym, tak samo jak link do przykładu B. Myślę też, że jak podpowiesz rodzicom, że jest taki fajny kanał i żeby ci pomogli, no właśnie zostać tym wspierającym, no to na pewno twoi rodzice wesprą ciebie w edukacji i przy okazji też ten kanał.